Siemanko wszystkim. Wyjątkowo bez machania rączką, ponieważ mam tu kolegę. Nie wiem, czy widać, bo ten telefon robi masakryczne zbliżenia. Noż w dupę węża, no. Dobra, musicie uwierzyć mi na słowo, że to jest pluskwa. I ponieważ zrywam jeżyny i wpieprzyłem się tu niesamowicie, już uciekła ta pluskwa, no to siemanko. I no, jestem w tych jeżynach i pluskw tu jest tyle, że aż wymyśliłem coś takiego, że normalnie te wszystkie biura rządowe, jakieś, nie wiem, prywatni detektywowie czy coś tam, mogą mi tylko pozazdrościć, tyle tych pluskw tutaj mam. No. To było wyjątkowo żenujące i suche, także myślę, że się klasyfikuje w działalności tego kanału. Nereczkę.